Na koniec świata i jeszcze dalej!
No, ale musisz obiecać, że będziesz o nich dbała. To moi przyjaciele.
To mój kowboj!
Chudy? A on skąd się tutaj wziął?
W moim bucie jest wąż.
Co?
W moim bucie jest wąż!
Widzisz, Chudy jest moim kolegą tak naprawdę od zawsze. Jest odważny, w końcu to kowboj. I dobry, i mądry. Ale najważniejsze jest w nim to, że nie traci w ciebie wiary. Nigdy. Możesz na niego liczyć, żeby nie wiem co. I co, zaopiekujesz się nim? To proszę. O nie! Generał Golonka napadł na nawiedzoną piekarnię!
Ciu, ciu, ciu! Wszystkie duchy pouciekają, ale Chudy je zaraz złapie!
<laughs> Buzz Astral rusza mu na pomoc!
Tak się składa, że potrzebna jest nam rakieta.
O nie, uciekają! Mustangu, w drogę!
Szybko do statku!
Spróbuj moich zatrutych faworków!
O nie, państwo
Skakuj, Chudy!
Witaj, przyjacielu. Buzz, szybko, włączaj rakietę!
Dziękuję wam.
Patrz, mamo, jak się fajnie bawią.
No chodź już, trzeba coś zjeść. <laughs>
To na razie, przyjacielu.